Witam wszystkich gołębiarzy, hodowców, łapaczy. Przyjechałem z pracy po nocy, z rana. Myślę, coś nagram, pokażę co ciekawego u Krzyśka, coś opowiem, kogoś interesuje, to dobrze, nie, to nie, no ale wszyscy nagrywają, to i ja coś nagram. Deszczu trzeba, chmury chodzą, może coś gdzieś się zbierze. Deszczu trzeba, bo wszystko schnie. Zaraz otworzę, pogonimy. To niech tu stare polatają, bo jest jeszcze sporo tych młodych takich, ale oni jeszcze muszą się uczyć latać. Zaraz otworzę gołębnik. Kiedyś tamte gołębie to były. Otwierałem gołębnik i szli do góry. No tutaj też tak samo, ta sama szkoła. Powinno być to samo, tylko że jeszcze jest na jajkach parę i młodych to tak jeden z drugim coś się ciągnie. No ale zobaczymy. No lecimy do góry. Do góry lecimy. Już. Już, bo zaraz będzie dym. No, bo po prośbie zaraz pójdę. Już. Raz, dwa. Jest jeszcze sporo młodych takich tego, ale resztę trzeba będzie po tego. Jest parę już takich, ale do szmatów to pójdą. Wejdziemy do środka. O, to jeszcze światło może zapalę. To jeszcze takich o parę jest młotków. Tak jakby z tego drugiego lęgu. No, takich kacmarinów. I jak stare, w miarę ładne, czyste. I młode w miarę czyste. Jak stare ma jakieś zaciągi, to i młode tak samo. Jakieś tam lekkie mają. Tu jeden wywiozłem tam na wioskę. W ogonie dwa piórka czarne. Tak to czysty, elegancki. Dwa piórka czarne. Ja to wywiozłem tam, ale można wyrwać i na giełdę można sprzedać. Ale wywiozłem tam na wioskę. Ostatnio tu miałem dwie samice takie ciemne. Z tych sześciu, co kupiłem, wywiozłem po 5 zł oddałem, ale gościu wziął moment w oczach, przepiął, sprzedał po 15 za parę dwie samice dla gościa.
Taki Krystianek G z Kosówki. Dla tych naszych znajomych. Także tam ludzie się nie czają. Pielo i wywożą. Ja to na razie zobaczę, to wszystko muszę przepierzyć. Pierwsze to muszę latać, się nauczyć. Jeszcze są takie typlerki czerwony, żółto, druga para, jedna wyprowadzili, to druga. To jeszcze takie murzynki. <clears throat> Tu Budapeszty jeszcze. Jeszcze te, tam jeszcze gdzieś takie są, takie te jajka co są, to są. I co wychodzi, to się czyści już, koniec, już dosyć. Teraz tylko uczyć ich latać i będzie spory locik. To już taka, nie wiem ile to, 50 czy 50 parę już jest. To młode jeszcze się kręcą. Spróbuję polatywać i tak po swojemu próbuję, no ale będą zaraz chodzić jeszcze troszkę. A tutaj takie jest troszeczkę statku. Później coś gdzieś takie lekkie zaciągi czy coś, czy jakieś tam, no tak tragedii nie ma, no w miarę do tego to się wyeliminuje może na giełdę się wywiezie, to po dychu się pooddaje, czy jak, czy co. Zobacz. Na razie jest młode dojdą, to pewnie 70 wszystkich będzie. Niech lata. A z pocztowymi kariera zakończyła się. <clears throat> No, tu stara na jajka jeszcze leci z jajek. Zakończyła się, bo to jeśli pocztowy, to trzeba na oddzielnym gołębniku to te się gania, to i pocztowe razem muszą lecieć. I jednego tego niebieskiego samca ganiałem, to poszedł się zabrał, drugiego dokupiłem jajka od tamtych pod rabę, podłożyłem po te grochowe, to bo samica ta grochowa nie niosła jajek, to podłożyłem, ale wysiedzieli, później zadeptali, nie karmili. Później dokupiłem drugiego siwego, to też jajka znieśli, ale też mi gdzieś zginął, czy poszedł, czy jak, czy coś. I to tak tu ostatnio 2 tygodnie temu, czy kiedy było. Przyjeżdżam tam, bo na weekendy to i dzisiaj się pojedzie, później tam dogram film tam ze wsi, z tamtego gołębnika.
Się przyjechało, patrzę, znów nie ma już i tej Niemki, DV-ki, tego białolota, tego grochowego. Została mi sama tylko ta samica pocztowa. To wywiozłem ją na wioskę, wypuściłem do gołębnika, wsadziłem, wypuściłem z gołębnika i tam gdzieś tam lata się tłucze, nie wiem, ale gdzieś poszła. Ale i tu nie wróciła, 30 km. Myślałem, wróci, nie wróci, ale nie, nie wróciła. I tak podłożyłem te drugie jajka po tych, pod murzynów. To jednego patrzę też wykluł się i nie karmią. Jeden chyba tam jest z młodych u góry. Jedny murzyn, jednego będę chyba karmić. I tak kariera, zabawa <laughs> się skończyła z pocztowymi. Tylko na obrazkach. Z rasowymi pocztowymi oni tam chodzili, ta samica mi ostatnio chodziła, ona chodzi po swojemu, te młode za nią i to tylko się rozsypywało. A tak to same to same. Jeden za drugim chodzi, o lewa, prawa, <laughs> lewa, prawa i taka to jest kariera. Tutaj moje kochanie mówi, ja pomaluję ten gołębnik tobie, żeby to wyglądało. To nasadziła kwiatków przeróżnych, różnych. To jak to jest kobieta gospodarna, to jest wszystkiego. No i pomalowała ten gołębnik trochę tak tego. Jest inaczej. W środku jeszcze trzeba będzie w środku jeszcze też już poprawić. Dobrze było, żeby już te młode wszystkie powykluwały się wtedy, by po kolei całe wszystko malował, ale jak coś, to tak się też poprawi. No i jest tu jeszcze chyba z 15 sztuk jeszcze do lotu. Do lotu jeszcze będzie. Także to będzie co ganiać. Muszę tylko zobaczyć, zajrzeć co niektórym w dziób, bo po karmieniach tych, czy nie mają gdzie guzka, czy rzęsistka, bo czasami to wylądują, to ledwo powietrze łapią. Można by coś na drogi oddechowe kupić im dać, ale jak mają coś w gardle, w przełyku, to i tam nic nie da tam tego, trzeba będzie zajrzeć.
Trzeba będzie zajrzeć. Chodzą na razie tak o nad głową, bo jeszcze z jajek i młode, no to młode to raczej już jak chodzą, to chodzą. No jajka jeszcze parę tu jest, ciągnę i tego, ale, no to maj dopiero mamy to. Maj dopiero mamy. To oni tu na razie jeszcze tak chodzą, bo chodzą, ale to już koniec kariery, teraz już aż się wyczyści i reszta młodych zacznie latać. Jośka będzie ganiane, bo później wiadomo, przyjdzie jesień, to takie to ganianie. Zaraz wylądują, to tu zbliżę, pokażę, co tu za ptice są. Nie takie to szybkie oni do lądowania. Czekaj, czekaj, a schodzić szybko, bo ja muszę iść się zdrzemnąć ze 2, ze 3 godziny. Jechać tam. Rozumieją się, słuchają. Starczy powiedzieć. No i tutaj co? Tak jak dawniej kiedyś. Miałem te ciemne tiplery i Budapeszty i ja piać z powrotem. To ciemne kiedyś tam sprzedałem dla Bogdana Bajkiewicza. Zostawiłem tylko tiplery i Budapeszty. I tak człowiek w koło łomu i do domu. Ale już teraz ja tych ciemnych nie sprzedam. Później najwyżej tam, gdzie też pukostwo jakieś coś brzydkie, to się wywiezie w cholerę. To tiplery najwyżej tam się przerzuci, bo tam są czarne. Tu z tych może się dowiezie, się zobaczy jak to co jest, się zobaczy jak będzie, ale tutaj no tu żółta z tym, co kiedyś tam kupiłem. Po 5 zł za łeb, ale czerwone prowadzą. No takie o. I druga para gołębników. Że takie o gołąbki. Takie te gołąbki. Piechota gdzie wyłazi? Wyłazi do środka. Już? Piechota. Jeszcze z 2 tygodnie będzie piechota też latać. Piechota będzie latać.
O i tak to jest. No a tu pokażemy, co tu ciekawego. Takich o po murzynie i po tej białej. Takiego kacerstwo powychodziło, to kacerstwo trzeba będzie wywieźć gdzieś później. A tutaj są takie typlerki, takie różne kocmołuchy. Trzeba będzie posprzątać też te gniazda, już koniec znoszenia jajek. Poszło do góry towarzystwo. Jeszcze takiego pokajaniec jest. Tu próbuję jeszcze siedzieć takie, ale to się wywali. Tu jeszcze Mikołaje te tak zwane. Po tym Mikołaju, co tam takie niespełna. Jedną parkę wyprowadziły, no i tu drugą prowadzą i to wszystko. Tu takie wioska Mieruniszki, to takie nazwy Mikołaje Mieruńskie. A te gniazda już trzeba powywalać, jeszcze coś kombinują. Tutaj pewnie jajka ma. Albo młodego, nie, jajka trzeba wyrzucić, już dosyć. A jeszcze młody siedzi jeden w gnieździe, bo to dwa. Jeden ten na dole, a i tu jeden, o jaki cudak. Kochanie mówi, że te jej najładniejsze są, kolorowe. Żadne tam rasowe jej nie pasują. O i tak to się przyjeżdża tu. No i hobby. Hobby jest i tu. To jest summa summarum pewnie z 20 będzie. Może jeszcze stamtąd coś się dowiezie. Coś tu będzie. I tak się powoli żyje. Trzeba brać zaraz. Trochę przelecieć trawy, kosereczko. Takie porządki weekendowe. I tego. No i co? Chcę tu pozdrowić Bogdana Bajkiewicza, bo w szpitalu wylądował w Grewie na wewnętrznym. Nie wiem co tam, jak tam, gdzie to było, o co chodzi. Także Boguś, trzyma się, nie choruj. Giełdy Grajewo w niedzielę jutro nie będzie, pewnie podejrzewam. O, także trzymamy kciuki za ciebie, Boguś. No i pozdrawiam wszystkich tych, co nie pozdrawiałem.
I chcę pozdrowić tych, co chcieliby być pozdrowieni. Trzymajcie się, zdrówka wszystkim, bo wiadomo, dziś chodzisz, jutro już w szpitalu. O, mamy lato, koniec lęgów, bierzemy się za tresurę, hobby. Mówię, u mnie jest trochę niedobrze, bo ani tam, ani tu nie ma z kim pościnkować. No i takie to szczęście, to nic, ale to da się żyć. Da się żyć dobrze, trzymajcie się. Do usłyszenia kiedyś tam znów.